Mocna rozmowa. Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na Twoje życie. Mocna rozmowa.
Przed mikrofonem Aneta Pieńkowska, w naszym studio Katarzyna Pastuszka-Chrobotowicz, wiceprzewodnicząca Rady Miejskiej w Radomiu. Zaczynamy mocną rozmowę. Dzień dobry, pani przewodnicząca.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Stawia pani na bezpośredni kontakt z mieszkańcami w tej kampanii wyborczej, ubiegając się o mandat radnej. Jak przebiegają spotkania, o co pytają mieszkańcy?
Rzeczywiście, drodzy Państwo, bardzo dużo spotkań, bardzo dużo rozmów, bardzo dużo problemów. Z drugiej strony również bardzo dużo narzekań na obecną władzę i na pana prezydenta Radosława Witkowskiego. Problemów jest bardzo dużo, to są problemy nieraz bardzo błahe, od ułożenia chodnika, remontu drogi, po rzeczywiście już, już takie problemy większe, jak na przykład korki na konkretnych osiedlach, ale drodzy Państwo, no bardzo dużo jednak takich nieprzychylnych słów w kierunku obecnego włodarza naszego miasta. Pan prezydent chyba zapomniał, że jest prezydentem mieszkańców Radomia, nie spotyka się z mieszkańcami, unika bezpośredniego kontaktu. No przykładem chociażby są wszystkie ostatnie sesje. Pan prezydent od jakiegoś czasu, już powiem wprost, no to, że ignoruje radnych Prawa i Sprawiedliwości, nie przychodząc na sesję, to jest jedno. Ignoruje swoich również radnych, e, omijając sesję, ale bardzo często na tych sesjach, drodzy Państwo, są mieszkańcy naszego miasta. Mieszkańcy z różnymi problemami, czy to dotyczące właśnie dróg, dotyczące jakichś odwodnień konkretnych ulic, czy chociażby wysypiska śmieci. Pan prezydent nie przychodzi na, na te spotkania, nie przychodzi na sesję. No, mieszkańcy są, powiem już tak kolokwialnie, wkurzeni i to wkurzeni są, są nieźle. No, drodzy Państwo, no, to świadczy o tym, jaki stosunek do mieszkańców naszego miasta ma obecny prezydent.
I właśnie wczoraj odbyła się sesja Rady Miejskiej, na której pojawili się mieszkańcy kilku ulic dziurawych, zalewanych, wymagających przebudowy. Czy zostali wysłuchani, czy można im doraźnie pomóc, czy Rada Miejska znalazła rozwiązanie? Wiadomo, że tym rozwiązaniem są pieniądze potrzebne na modernizację tych dróg.
Drodzy Państwo, no nie wyobrażam sobie, żebyśmy my jako radni, tu mówię o radnych wszystkich opcji politycznych, nie znaleźli rozwiązania dla tego problemu. Ale to, co wspomniałam przed chwilą, najgorsze jest to, że nie ma na tych sesjach prezydenta, bo tak naprawdę to prezydent powinien wysłuchać mieszkańców i to prezydent powinien wyjść z konkretnymi propozycjami. Nawet, drodzy Państwo, wiceprezydenci Również są rotacyjnie, tak to nazwę, obecni na sesji. No, koniec sesji to już nikogo w zasadzie nie ma poza sekretarzem miasta. My nawet mamy problem, drodzy Państwo, żeby zadawać pytania, bo na te pytania nie bardzo ma nam kto podczas sesji odpowiadać. Ale wracając do mieszkańców, no, drodzy Państwo, takich ulic jak te wczor- wczorajsze, um, chociażby ta ulica Sołtykowska w Radomiu jest mnóstwo, również w moim okręgu, a to jest okręg numer cztery, jest mnóstwo ulic nieutwardzonych, mnóstwo ulic bez takich dopływów dotyczących kanalizacji. No naprawdę pan prezydent powinien uderzyć się mocno w piersi. Jego głównym jak gdyby punktem programu był radomski program drogowy i naprawa dróg, a w tej chwili od kilku co najmniej lat pan prezydent nic nie robi.
Prezydent zapowiedział też wczoraj, mówił o tym w mocnej rozmowie i na konwencji, która odbyła się w sobotę, że jednym z dwudziestu pięciu punktów do realizacji na kolejną kadencję jest właśnie realizacja tych dróg, utwardzanie ich w ramach radomskiego programu drogowego.
Super, świetnie, pani redaktor. A gdzie te pozostałe obietnice, które pan prezydent składał pięć lat temu, które składał dziewięć lat temu? Pan prezydent nie wywiązuje się ze swoich obietnic. Kolejne dwadzieścia pięć punktów. No drodzy Państwo, ja nie wierzę w to, jeżeli wcześniejsze obietnice nie zostały spełnione, ja nie wierzę w to, że te obietnice, które teraz są składane przez prezydenta, również zostaną dotrzymane.
Pani przewodnicząca, konwencja, swoją konwencję również odbyło Prawo i Sprawiedliwość i kandydat na prezydenta pan Artur Standowicz przedstawił swoje propozycje. Które z nich są w pani ocenie najważniejsze i najpilniejsze?
Chyba wszystkie, drodzy Państwo, są bardzo ważne. Na pewno dla mnie teraz, spotykając się z mieszkańcami, to jest właśnie ten kompleksowy program naprawy dróg i ulic, bo o to najczęściej proszą mieszkańcy, o to mieszkańcy do nas dzwonią, rozmawiają i to jest chyba taki największy priorytet. Ale również, drodzy Państwo, w Radomiu stała się taka rzeczywiście no, betonoza i tutaj się zgadzam w zasadzie z większością kandydatów, bo większość kandydatów o tym mówi. Ja wczoraj słuchałam w radiu wypowiedź pana prezydenta Radosława Witkowskiego mówiąca o tym, że będzie chciał no, trochę zazielenić Plac Jagielloński, no ale drodzy Państwo, kto ten Plac Jagielloński w dwa tysiące osiemnastym roku tak naprawdę zabetonował? To zrobił to pan prezydent Radosław Witkowski. Teraz będzie chciał, żeby ten plac zmieniać. Można powiedzieć, że były te wydane środki, no, takie niegospodarność tych środków i wyrzucone pieniądze, powiem kolokwialnie, w błoto. Park Ruzika, no przecież my też jako radni Prawa i Sprawiedliwości pięć lat temu zgłaszaliśmy potrzebę, żeby ten park Ruzika był zrobiony. No, drodzy Państwo, postrzegam to jako bardzo dużo obietnic, ale niestety, biorąc pod uwagę ostatnie dwie kadencje pana prezydenta, to są dla mnie obietnice bez pokrycia.
Ale, ale państwa kandydat też obiecuje inwestycje związane z zielenią, sadzenie drzew, zazielenianie miasta, walka z betonozą. To będą w takim razie te obietnice pokryte?
Będą pokryte, pani redaktor. Drodzy Państwo, nasz program, o czym ja wielokrotnie mówiłam jeszcze przed rozpoczęciem kampanii, jak ten program był przygotowywany, To jest program przemyślany, to jest program skonsultowany, głównie skonsultowany z mieszkańcami i to, co będę podkreślać, jest to program, który pozwoli rozwinąć miasto Radom, ale również jest ukierunkowany na każdą z dzielnic naszego miasta. To, co wspomniałam, program był skonsultowany z mieszkańcami i powstał na bazie rozmów właśnie z mieszkańcami.
Jakie są propozycje dla młodych ludzi? Bo o to wczoraj też pytałam prezydenta Radosława Witkowskiego, jakie y, są propozycje dla młodych ludzi, żeby nie wyjeżdżali z Radomia, żeby w Radomiu zostali, żeby chcieli tu zakładać rodziny. Prezydent zapowiedział budowę mieszkań, rozwój strefy gospodarczej, budowę żłobków, budowę przedszkoli. Tą, tą infrastrukturę, która jest potrzebna, żeby było miejsce dla dzieci i praca dla rodziców. Macie podobne zdanie?
Oczywiście, znaczy ja na pewno nie będę negować kwestii żłobków, bo żłobki oczywiście są jak najbardziej potrzebne, ale to też jest um, powstanie takiego centrum kulturalnego, o którym mówi nam nasz kandydat, pan Artur Standowicz. Na pewno muszą powstać filie młodzieżowych domów kultury. Tutaj nastawienie głównie na, na rodziców z małymi dziećmi, ale też z, z nastoletnimi dziećmi. No i drodzy Państwo, muszą być w końcu poszerzone granice naszego miasta, ponieważ część osób młodych wyprowadza się niestety poza Radom, stąd chociażby spadek liczby ludności mieszkańców. No, mogłabym, drodzy Państwo, wymieniać, mamy co najmniej kilkanaście takich propozycji, ale jest to głównie nastawienie właśnie na młodych rodziców i na poszerzenie granic miasta Radomia.
I jakie będą te ostatnie dni kampanii w wykonaniu Prawa i Sprawiedliwości w Radomiu?
Oj, na pewno bardzo intensywne, na pewno kontakt bezpośredni z, z mieszkańcami, bardzo dużo spotkań, bardzo dużo rozmów. Drodzy Państwo, ja robię codziennie <laughs> bardzo dużo kilometrów, bardzo dużo kroków, ale bardzo sobie cenię te rozmowy z mieszkańcami, dają mi bardzo wiele, również w kontekście, oczywiście jeżeli mi się udało zostać radną, w kontekście dalszej pracy dla naszego miasta i mieszkańców.
I tu kończymy. Bardzo dziękuję za rozmowę. Katarzyna Pastuszka-Chrobotowicz, wiceprzewodnicząca Rady Miejskiej w Radomiu, radna Prawa i Sprawiedliwości, była dziś gościem Mocnej Rozmowy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Mocna rozmowa. Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na Twoje życie. Mocna rozmowa.